Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
W całym województwie mieszkańcy brali udział w uroczystościach organizowanych dla upamiętnienia żołnierzy wyklętych. Na uczestników aleksandrowskiego Marszu Tropem Wilczym czekały wystawa pojazdów militarnych, strzelnica czy szybki kurs survivalu. Było też ognisko i wojskowa grochówka. Na koniec wszyscy przeszli z pochodniami Aleją Pamięci. Wydarzenie zorganizowała Fundacja Rozwoju Obszaru Aleksandrowa Łódzkiego. Biegi Pamięci Wyklętych zorganizowano w Łowiczu i w Głownie. Pogoda dopisała, uczestnicy także, bo na starcie pojawiło się w sumie kilkaset osób. Wydarzenia odbywały się pod patronatem marszałka województwa łódzkiego Grzegorza Schreibera. Hołd wyklętym oddali również mieszkańcy Łodzi podczas uroczystości przed pomnikiem ofiar komunizmu przy Alei Anstadta. W wydarzeniu wziął udział wicemarszałek Piotr Adamczyk. Ponad 2 miliony złotych kosztowała modernizacja oddziału nefrologii w Wojewódzkim Szpitalu w Zgierzu. Wyremontowane zostały pomieszczenia budynku psychiatrii. Dzięki temu nefrologia znajduje się teraz w bezpośrednim sąsiedztwie stacji dializ. Uruchomiony został oddział z 14 łóżkami. W ten sposób zapewniono kompleksową opiekę nad pacjentami z chorobami nerek korzystającymi z dializ.
Naszą misją szpitala jest leczymy nowocześnie, profesjonalnie i z sercem. Serce mamy, profesjonalizm widać wśród naszej załogi, a nowoczesność brakowało nam tego. Dziękujemy serdecznie.
Efekty pracy w zgierskiej placówce oglądali marszałek Grzegorz Schreiber i wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Zbigniew Linkowski.
Pamiętajmy, to jest inwestycja, która jest jedną z wielu inwestycji od 2019 roku przeprowadzanych na terenie szpitali wojewódzkich. 17 milionów złotych w tym okresie trafiło tylko z budżetu województwa do tego szpitala. Pamiętajmy o pozyskanych środkach gdzieś w granicach 15 milionów dodatkowych ze środków rządowych.
Z kolei wicemarszałek Piotr Adamczyk mówił o działaniach samorządu województwa łódzkiego na rzecz walki z nadwagą. Okazją był Światowy Dzień Walki z Otyłością.
Staramy się walczyć z tym problemem, bo wiemy, że otyłość powoduje też określone skutki dalsze dla zdrowia naszych mieszkańców.
W ostatnich latach mieszkańcy województwa brali udział w programie Odważymy Łódzkie. W tym roku samorząd ogłosił konkurs Zdrowe Odżywianie 60+, w którym Szpital imienia Pirogowa w Łodzi otrzymał dofinansowanie na przeprowadzenie porad dietetycznych dla seniorów. 88 organizacji pozarządowych otrzymało granty na 2 miliony złotych z programu Moce Nadłódzkie. W imieniu marszałka wręczała je przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska. Wydarzenie zorganizowano przy okazji Forum Inicjatyw Społecznych. Wszystkim nadłódzkim życzymy powodzenia w realizacji działań.
Przekaż 1,5% podatku, wspierając hospicjum. Witajcie w hospicjum domowym, stacjonarnym i poradni medycyny paliatywnej w Zgierzu. Miejscu, które od lat niesie pomoc i wsparcie pacjentom z nieuleczalnymi chorobami. Nasza organizacja pożytku publicznego działa jako stowarzyszenie od 30 lat i co roku zachęcamy do przekazania nam odliczenia 1,5% podatku. Przekaż 1,5% podatku, wpisując nasz numer KRS w swoje rozliczenie. Chętnie pomożemy Ci też rozliczyć Twój PIT. Skorzystaj z darmowego programu na naszej stronie lub zostaw dokumenty w naszej siedzibie. To niezwykle istotne, bo nasze wsparcie dla pacjentów jest zupełnie bezpłatne w ramach kontraktu z NFZ, a nasz cel to zapewnienie właściwej jakości życia naszych podopiecznych. Zapewniamy, że wszystkie środki zostaną wykorzystane, aby jak najlepiej pomagać potrzebującym podopiecznym hospicjum. Zapisz nasz KRS 00 00 14 5412. Powtarzam 00 00 14 5412. Każda złotówka pomaga.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na 24 miesiące, biorąc pakiet podstawowy TV plus internet 150 megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie 96 zł. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś 12 marca, wtorek. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego.
Wicemarszałek Sejmu RP Krzysztof Bosak przyjechał do Zgierza, wziął udział w konferencji na Placu Kilińskiego. Poruszono tematy zwiększających się cen energii. Jednym z rozwiązań tego problemu miałaby być geotermia.
Na konferencji prasowej w Zgierzu liderzy Konfederacji, w tym wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, przedstawili swoje stanowisko w sprawie aktualnych wyzwań samorządowych i krajowych, z akcentem na problematykę kosztów życia i energii.
Mianowicie chcemy dzisiaj mówić na temat gość techniczny i będziemy mówić na ten temat dość techniczny w towarzystwie inżynierów, a więc ludzi, którzy wiedzą, o czym jest mowa, potrafią liczyć.
Bosak krytykował obecną politykę energetyczną i klimatyczną, uznając ją za przyczynę rosnących obciążeń dla obywateli.
Mamy poważny, proszę Państwa, problem z liczeniem i z tego wynika wzrost kosztów życia ludzi. Wzrost kosztów ogrzewania domów, wzrost kosztów prądu, przewaga zagranicznych urządzeń technicznych nad produkowanymi w Polsce w wyniku głupich, źle przyjmowanych przepisów, wdrażanie niekorzystnych dla Polski regulacji klimatycznych. Mamy z tym wszystkim poważny problem i musimy o tym mówić. Przede wszystkim nie w odniesieniu do żadnej ideologii, nie w odniesieniu do unijnych regulacji, jak cała tak zwana polityka klimatyczna, tylko w odniesieniu do warunków i kosztów życia zwykłych ludzi.
Wśród prelegentów znaleźli się również lokalni kandydaci związani z Konfederacją, m.in. dr Mateusz Zakrzewski, kandydat na prezydenta Zgierza, oraz kandydat do powiatu Kamil Mroczek, a także liderzy geotermii, którzy podkreślali potencjał energetyczny geotermii jako alternatywę dla obecnych źródeł energii. Przedstawiciele stowarzyszenia argumentowali, że rozwiązania lokalne, takie jak geotermia, mogą przyczynić się do zmniejszenia kosztów utrzymania i poprawy jakości życia mieszkańców.
80% Polski ma warunki do wykorzystania znajdujących się pod ziemią gorących wód geotermalnych, a w Zgierzu są one wręcz idealne. Koszt energii z geotermii w 2018 roku był podobny do uzyskania energii z węgla. Teraz jest on nieporównywalnie niższy, gdyż nie jest on objęty kosztami emisji CO2. Geotermia to stałe źródło energii bez problemu z dostawą surowców czy łańcuchami dostaw nie powodujące zanieczyszczenia środowiska.
Konferencja była również okazją do przedstawienia szerszej koncepcji politycznej Konfederacji, opierającej się na krytyce unijnych dyrektyw i promowaniu samodzielności energetycznej. Bosak i inni prelegenci apelowali do wyborców o wsparcie, przedstawiając Konfederację jako alternatywę dla obecnych decyzji politycznych, które ich zdaniem nie służą polskim interesom.
Trzeba zauważyć, że od lipca ceny energii, gdy już te koszty zamrożenia, gdy zamrożenie cen zostanie uwolnione, mogą wzrosnąć koszty energii nawet o 80% i dotknąć każdego Polaka, każdej kieszeni naszych mieszkańców również. Szymon Hołownia nie tak dawno powiedział, że Zielony Ład nie jest taki zły i Polska 2050 będzie go bronić. Czego Polska 2050 chce bronić? Właśnie tego wzrostu cen energii, czy może zakazu sprzedaży aut spalinowych? My się na to nie godzimy.
Spotkanie zakończyło się zapowiedzią kolejnych wydarzeń i otwartą dyskusją, podkreślając znaczenie angażowania się społeczeństwa w debatę o przyszłość energetycznej i samorządowej Polski. W tle dyskusji pozostawał apel o głębsze zrozumienie wpływu polityki energetycznej na codzienne życie obywateli i poszukiwanie rozwiązań służących poprawie ich sytuacji.
Pierwsza społeczna szkoła podstawowa rozpoczęła tydzień empatii. Codziennie uczniowie uczestniczą w specjalnych warsztatach oraz mają okazję spotkać się z inspirującymi osobami.
Empatia, czyli zdolność odczuwania stanów psychicznych innych osób, umiejętność przyjęcia ich sposobu myślenia i spojrzenia z ich perspektywy na rzeczywistość. Pierwsza społeczna szkoła podstawowa w Zgierzu zorganizowała właśnie Tydzień Empatii, którego symbolem była wykonana przez uczniów żyrafa.
Żyrafa jest ssakiem największym, takim, który ma największe serce, czyli jeżeli mówimy o języku empatii, czyli kierujemy się sercem, tak? Dodatkowo żyrafa jest wysokim zwierzęciem, czyli ma takie spojrzenie na pewne zagadnienia z większej perspektywy. To jak najbardziej jakby odzwierciedlało tą ideę całej empatii, którą chcielibyśmy dzisiaj właśnie na różnych warsztatach przekazać dzieciom.
Tydzień Empatii będzie wypełniony wieloma specjalnymi warsztatami, a z uczniami będą spotykać się różni goście, m.in. osoba niewidoma czy kocia mama opiekująca się niepełnosprawnymi kotami. Zaplanowane są też wizyty uczniów w schronisku czy hospicjum. Jednym z zadań dla dzieci było przygotowanie kartek dla swoich rówieśników.
Tutaj zajmujemy się głównie przygotowywaniem warsztatów artystycznych dla dzieci z oddziału onkologicznego. Każdy z naszych uczniów przygotowuje taki mały element pozytywnych wiadomości w formie właśnie kartki. Odrysowujemy rączki, przebijamy piątkę, pozdrawiamy, ściskamy te dzieciaki. Chcemy, żeby się poczuły fajnie.
Szkoła zaprezentowała nam również swojego niezwykłego, interaktywnego pomocnika, który wspiera nauczycieli oraz w zabawny i angażujący sposób pomaga rozwijać dzieciom umiejętności językowe.
Przedstawiam naszego robota interaktywnego do nauki języka angielskiego, to Emys. Jest on empatycznym robotem. Bardzo lubi, jak dzieci go przytulają i głaszczą, ale na pewien rodzaj dotyku reaguje złością. Pokazuje wtedy dzieciom, że też można stawiać swoje granice i nie należy przekraczać granic psychologicznych innych osób.
Takie rozwiązania technologiczne przez gry i zabawy mają wspierać naukę, a o wrażeniach z takich interaktywnych lekcji zapytaliśmy samych zainteresowanych.
To jest jeszcze bardzo fajny motyw, na przykład pod tym kątem, że wszystkie dzieci, mam wrażenie, Łatwiej, a zarazem chętniej uczą się na przykład na takich robotach, czy na przykład mamy też takie telewizory interaktywne i na przykład też tam po prostu lepiej mam wrażenie, że dzieci przyswajają tą wiedzę.
Tydzień Empatii to wspaniała inicjatywa pomagająca dzieciom kształtować tolerancję i pokazywać im, jak ważne jest przyjazne spojrzenie na drugiego człowieka i zrozumienie jego uczuć.
Kampania samorządowa w pełni. Koalicja Obywatelska promuje swoich kandydatów, wychodząc do mieszkańców Zgierza.
Komitety wyborcze i kandydaci starają się dotrzeć do jak największej liczby potencjalnych wyborców. Dzień Kobiet był doskonałą okazją do tego, aby wyjść i zaprezentować się przede wszystkim żeńskiej części naszego miasta.
Kontynuujemy Dzień Kobiet. To nie jest tylko piąteczek, ale cała sobota, ale mamy specjalnego gościa. Prosto z Zakopanego, Biały Miś, tym razem bez żadnych zbędnych opłat. Mamy bratki, mamy specjalną ofertę dla kobiet, ponieważ Koalicja Obywatelska myśli cały czas o kobietach i cały czas jesteśmy po stronie kobiet.
Przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej zachęcali do rozmowy, rozdawali kwiatki oraz ulotki z postulatami dotyczącymi praw kobiet. Dla wsparcia kampanii wyborczej zawitał również do naszego miasta nietypowy delegat z dalekich stron.
Jestem z Zakopanego, przyjechałem na promocję miasta Zgierza.
Miś był miłą atrakcją i mieszkańcy chętnie pozowali z nim do zdjęć. Oczywiście nie zabrakło także ważniejszych gości. Wydarzenie promocyjne wsparła walcząca o prawa kobiet obecna posłanka Koalicji Obywatelskiej.
Demokracja bez kobiet to nawet nie połowa demokracji. To w ogóle nie ma o czym mówić. Nie ma demokracji. My potrzebujemy Łukasza Wróblewskiego w organie wykonawczym, czyli musi być prezydentem i w tym organie muszą być kobiety.
Przypominamy, że wybory już 7 kwietnia, a od 2018 roku wybieramy swoich przedstawicieli do organów samorządu terytorialnego na okres 5 lat.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. W piątek o 16:30 będziemy publikować materiał z debaty prezydenckiej. Do zobaczenia.